Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. Puszczam rzadziej filmiki, żeby dać Wam odpocząć trochę od siebie. YouTube sugeruje, żeby robić dłuższe filmy, więc ten film będzie rozciągnięty w stylu księżulo. Po prostu taka jest rzeczywistość, więc zamiast krótkich filmów teraz będą dłuższe filmy. I dzisiaj nowy kebab na Ursynowie, Fazal. Czy warto tam kupić, zjeść, czy omijać? Pierwsze opinie chyba widziałem sprzed 4 miesięcy, ja go już wcześniej zauważyłem. Natomiast jest tam bardzo ciężko dojechać, bo droga jednokierunkowa i nie ma gdzie zaparkować. Miejsce dość brudne, więc jeśli jesteś wrażliwy na tym punkcie, to raczej tutaj nie jest tak sympatycznie. Jest to takie surowe miejsce. Lodówka na środku, dwa stoliki. Jest jeszcze coś na górze, ja tam nie byłem. Nie chciało mi się wchodzić po schodach. Mięso z hurtowni, czyli tam Selgros, Makrocash, do wyboru, do koloru, czy inny jakiś hurtownik. Pita tradycyjna, sosy, sambal i jogurt, czyli najgorsze świństwo, najtańsze. Przypomnę, że sambal to jest sos paprykowy. Warzywa, kapusta, więc po taniości ceny kebabów dość duże są, bo powyżej 20 zł, chyba 23 czy coś takiego. Porcje są bardzo małe, więc tym kebabem się nie najesz tak. To nie jest mega porcja, są małe porcje. I moja ocena tego kebaba to jest niestety 2,3. Z tego względu, że no, pieczywo potrafi stwardnieć od opiekania. Nie polecam tego kebaba. Do usłyszenia, hej.